Witam wszystkich serdecznie, ja nazywam się Emil, to jest kanał EmStarCraft. Zapraszam was, abyście byli świadkami, jak oto zostanę upokorzony przez Protossa, kiedy będę sobie grał Zergiem. Czy naprawdę zostanę upokorzony, tego w 100% nie jestem pewny, bo to jest wszystko nagrywane na żywo. Nagrywam to wszystko jak gram, więc zapraszam serdecznie. Jak się nazywa mapa za Chiny Ludowe, nie pamiętam tego. Próbowałem grać na serwerze koreańskim, jednak mi się to nie udało. O, tu jest fajne miejsce, żeby schować Overlorda, jak się gra na Protossa. No i dobra, co ja tutaj zagram? Planuję zagrać 3 haczerki, 1 gaz, coś takiego, czy mi się to uda, nie jestem tego w 100% pewny. Przy 15 postawiłem spawning. Aaaa, już zwaliłem! Przepraszam za wydarcie się, ale tak się denerwuję, bo w złym momencie postawiłem Overlorda. Dronkę. Dałem zamiast Overlorda, już jest Overlord w tym momencie. Może zrobimy tutaj podwójnego ekstraktor Trika, ale to trzeba mieć na to 150 minerałów i dopiero wtedy coś takiego wychodzi, co nie ma najmniejszego sensu. Robimy to teraz. I pach. Ekstraktor trick był. No i dobra, teraz przy 15 będzie spawning pool bez scouta, czy ze scoutem. Spróbujemy zrobić na razie bez scouta przy 15. Jak spawning poola dam wtedy też scouta. O tak to będzie wyglądać. Dlaczego gram 3? Chcę zagrać 3 haczerki, 1 gaz. Otóż z tego względu, że tutaj dosyć łatwo jest bronić te 3 bazy. Może nie tyle łatwo bronić, co wydaje mi się, że nie będzie to aż tak tragiczne. O tak. Pamiętajcie też o tym, że mimo iż coś tam o tej grze wiem, to po prostu jest istna tragedia, jeżeli chodzi o moje granie. Tym bardziej, że zmieniłem jakiś czas temu na Zerga, już jest lepiej, nie mam tych głupich przyzwyczajeń z Protossa. Mój APM, czyli akcje na minutę, już są lepsze niż kiedyś, ale to i tak nie jest tak dobrze. Ekstraktor powinien być. Przy 14 się machnąłem, przy 16 królowa i 4 i zerlingi. I gdzieś tutaj powinien być oczywiście Overlord jeszcze jeden, albo jestem ślepy, chyba przy 16 powinniśmy dać Overlorda, tak mi się zwykle wydaje. W takim momencie. Gdzie to jest ten szpieg? Jest. Przy 19 haczerkę. Jest Overlord, już tutaj się zrobiło, jedną dronkę za dużo, wracaj z powrotem grzecznie i jedna królowa i 4 zerlingi. Za chwilę gdzieś tu powinny być. Cóż on nam tutaj kombinuje? Proszę, double gate, no to trzeba zmienić wtedy nasz build w takim wypadku. Co jest dosyć ciekawe, że on chce zagrać mi tutaj double gate'a, no to ja mu zagram Roach albo Bane, jakbym chciał, ale zagramy Roachami, więc troszeczkę trzeba zmodyfikować teraz nasz build. Tutaj grzecznie, no bo podwójny gaz, podwójny gate oznacza to, że on będzie chciał mnie tutaj zaatakować raczej wcześniej. Na wszelki wypadek walnijmy sobie spine'a gdzieś tutaj. No i grzecznie idziemy w roache.
We require more minerals.
Królowa już w drodze. Trochę nie tak to wszystko wygląda, jakbym chciał. W sumie ten spine nie jest w ogóle mi do niczego potrzebny, więc zmieniamy taktykę. Należy się zawsze dostosowywać z tą taktyką. A mogę spróbować przyjąć teraz haczerkę i tymi roachami jak coś się wybronię, moim zdaniem. Wydaje mi się, że gazu już mi w 100% wystarczy na razie. Zdejmujemy dron, albo może niech na razie będzie, kurde, sam nie wiem. 3 roacha, no właśnie, nie mamy minerałów i tu jest ten największy problem. Nie, gaz. Wystarczy, że jeden będzie zbierał gaz. No i widzicie, tak to u mnie wygląda wszystko. Już się wykluły larwy. Roache dajemy. No i zaraz się pan zapewne troszeczkę zdziwi, kiedy tutaj coś mu podejdzie i zacznie go ostrzeliwać. I teraz mikrujemy naszymi pojedynczymi chorymi roachami i w tym momencie on ma to całkowicie przerąbane. Nawet jeżeli będzie miał tego wszystkiego ciut więcej. No i teraz tak zwane mikro. Cóż to jest mikro? Otóż jest to uciekanie, gdzie się da, czym się da, kiedy się da. Byłoby fajnie, jakbym nie stracił tutaj tego roacha. Spróbujemy go uratować. Okej, wygląda na to, że go uratujemy. A ci niech sobie już poczekają tam na niego. A zabił mi gad jeden. No dobra, więc mamy nasze roache. On właśnie stracił ile? 4 czy 5 tych, ogólnie rzecz biorąc, on ma przechlapane w tym momencie. Pamiętajcie, dlatego się robi na początku haczerkę. Spawning pool na protozerga, na Protoss. Jejku, ale się mylę, na Protossa, bo taki ząg może wyjść momentami. A to jest fajny trik, podlatujemy naszym Overlordem. I więcej roachy, więcej roachy. Podlatujemy naszym Overlordem na wszelki wypadek, gdyby tutaj miało coś nas przyblokować. Ale tutaj nic nie ma, więc grzecznie, pięknie wchodzimy do środka, żeby się z tym panem przywitać. No właśnie, i teraz pach. Na 3 strzały. No i co? Próbujemy zablokować tutaj jakąś produkcję? Mikrując, próbujemy mikrować. Uciekaj, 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 uciekaj. Wyłączamy z produkcji wszystko, co się da.
Po prostu zaraz to przyblokujemy. W sumie powinienem pójść do niego do bazy, ale już mi się nie chce. Bo i tak to już jest wygrana moja. Nie zapominajmy o tym, że dobrze jest mieć skróty, bo dzięki nim można zrobić taki trik. No i ja już siedzę i się bawię u niego w bazie. I tak to jest mniej więcej w lidze złotej, tak to wszystko wygląda. A zapomnij, że coś tutaj sobie zrobisz, przyjacielu. O, widzę, że facet pilnuje. Która jednostka tu jest najsłabsza. Dronujemy, więcej gazu. Ale mam nadwyżki. A, bo ja tego nie ustawiłem. I cały czas roache, jeżeli można. Choć ja się to już nie mam czym przejmować, tak naprawdę. To już jest moja wygrana. Więcej overlordów. A podejdźmy, go zabijmy. Tego tchórza. No co on tutaj może wykombinować teraz? Mógłby spróbować polatać, cwaniak jeden. Uuu, na wszelki wypadek zróbmy to. I kroczek w prawo, kroczek w lewo, strzelamy. Tutaj dwa fotokanony kolejne. Próbujmy się przebić do tyłu. No i on ogólnie rzecz biorąc teraz ma totalnie przerąbane. No i co teraz, mój miły przyjacielu? <sighs> Mógłbym zagrać, nie wiem, może szybciutko przejść w ultraliski, ale to trochę długo potrwa. Pach, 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 pach. No i co? No tutaj już widzimy, ekonomia jego całkowicie kończy i tyle. Mniej więcej to. I na tyle to, i tak to wszystko wygląda. No dobra, już nie będę tutaj pisał. I GG było. Dobra, no tutaj wygląda tak na tej zasadzie. Pamiętajcie, żeby patrzeć, co przeciwnik robi. Cudowna liga srebrno-złota najprawdopodobniej. Z dwóch gate'ów. Myślał, że zrobię szybkiego expa, ja tego nie zrobiłem. Tak, Liquid Babej. W tym momencie to się dla niego źle skończyło. Tak więc walki niedorozwiniętych, upośledzonych dżentelmenów, jak to mówił Wąziu, przepraszam, niedorozwiniętych, nie przesadzajmy. I co mogę wam powiedzieć? Dziękuję wam za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia i zapraszam na kolejny taki meczyk. Chyba będę ich więcej nagrywał, żebyście mogli się troszeczkę pośmiać. Pamiętajcie, nie jestem profesjonalnym graczem, nie jestem nawet profesjonalnym komentatorem. Komentuję, chociaż chciałbym być. Komentuję dla zabawy, dla przyjemności. No tam jakieś coś się zawsze fajnego wpadnie, jakiś Jakaś wycieczka do Korei albo coś w tym stylu. Oczywiście po prostu bawmy się StarCraftem, zarażajmy innych, bo to jest przede wszystkim zabawa, to jest najważniejsza rzecz, żeby się bawić według mnie, a niekoniecznie wygrywać, żeby tak oczywiście mówi każdy, kto nie jest w stanie przejść jakiegoś poziomu, tak jak ja. Nie mam czasu grać, wolę sobie nagrywać. Dobra, ale to jeszcze zagram coś i chrupnę chipsa.